Okej, więc siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie na dwudziestym ósmym albo siódmym odcinku z Minecrafta. Będziemy tutaj budować magazyn i tak, mam troszeczkę drewna nazbieranego. Zrobiłem sobie takie duże drzewa, żebyśmy mogli to nazbierać. E, jeśli chodzi o magazyn, to tutaj pojawia się mały problem, e, no bo średnio wiem, gdzie powinienem go wybudować. Chciałbym, żeby on był w górze i tutaj zacząłem już w sumie to połączenie pomiędzy górą skopywać. Tutaj oto było trochę wyższe. <laughs> I, I średnio wiem, gdzie powinienem to wybudować, w sensie się w górę wkopać. Zastanawiam się jeszcze. Yy, ta góra jest ogólnie dosyć spora, więc myślę, że jakbyśmy się gdzieś tutaj... A, jajaj, wrąbałem się. Yy, jakbyśmy się wkopali może gdzieś tutaj, w sensie ten magazyn nie ma być jakiś mega gruby i w ogóle, to ma być taki, no taki lekki magazyn tak naprawdę, więc yy, w rzeczywistości moglibyśmy się wkopać nawet tutaj, fajnie by było, jakby on nie był też daleko od naszego domku, no bo tak naprawdę to idealne miejsce, jakie znalazłem na niego, no to było w tej górze tutaj się wkopać, ale problem polega na tym, że to jest za daleko. Czekajcie, ściszę sobie muzykę, żebym nie darł zaraz mordy, <laughs> bo tak się to może też skończyć. Ej, teraz nie słyszę wcale. Dobra. Nie no, znowu jest za głośno. I ja walę, dobra. Mm. Więc bierzemy się za budowanie. W ogóle oglądałem sobie dzisiaj troszeczkę strumyków, tak z nudów, no bo jednak to jest rzecz, którą chciałbym w przyszłości zacząć robić, w sensie streamować. No i sobie oglądałem, co tam ludzie streamują i ogólnie, żeby streamować, to bym się musiał z chaty wyprowadzić, w sensie do miejsca, w którym mam lepszy internet, a musiałbym się utrzymać, więc też sobie przeglądam, ile można mniej więcej na streamach zarobić. No i z tego, co widzę, póki co to jest tak zróżnicowane. Ostatnio oglądałem sobie streamera, który miał osiemset osób i przez dwie godziny zarobił dwadzieścia złotych, a dzisiaj wbiłem sobie na jakiegoś typa, który w pół godziny zrobił tysiąc pięćset chyba, a miał tyle samo ludzi, więc to jest mega dziwne. Ej, dobra, wiecie co? Chyba tutaj sobie walniemy ten magazyn, w sensie tutaj się dokopiemy. Muszę uważać na tą łopatę, żeby mi się nie zniszczyła, a nie mam na niej e, czego? Mendingu, więc też nie będzie mi się naprawiać, więc muszę uważać trochę. E, chciałem zenchantować mending na ten odcinek, ale problem pojawił się taki, że no mending mogę mieć z patyków, a ja drewna będę potrzebował na tą budowlę, więc no średnio mi się to zgrywało. Dobra, jeśli chodzi o magazyn, to tak naprawdę możemy zrobić dwa obok siebie, no bo y, mój projekt magazynu nie przewiduje niczego dużego, ale możemy zrobić jeden tutaj na wprost, y, tylko że tutaj trzeba będzie kawałek jeszcze górki skopać, na przykład gdzieś z tyle, a drugi będzie w tamtą stronę. Dobra, myślę, że to jest nawet spoko pomysł, mam nadzieję, że zdążę to zrobić. Jak możliwe, że zauważyliście, to staram się też robić troszeczkę dłuższe odcinki, więc yy, no powinno nam się to udać, zresztą zobaczymy. Dobra, tutaj to będzie takie troszeczkę kiepsko zrobione tak naprawdę, póki co, bo tutaj będzie tak kwadratowe, tak, taki no, kwadratowy róg.
Ale, ale dobra, no zostawimy go póki co takiego. Później zrobimy coś, żeby było ładniej. Ale na razie nam na tym nie zależy, żeby to przejście tutaj o na drugą stronę było już wybudowane. Nam teraz zależy na wybudowaniu magazynu. Tak właściwie to odłożę sobie trochę itemów i miałem przygotowany jeszcze jakiś jeden temat, oprócz tego, że chciałem streamować i e, to różnie wychodzi na odcinek. Aha, nie no, nie wiem, czy to był następny temat, ale e, na poprzednim odcinku było mało ludzi, na którym to mówiłem, bo to był odcinek z Circle Empire. To póki co seria z Dying Lighta jest zawieszona mniej więcej do poniedziałku, wtorku albo środy, ponieważ nagrywarka mi przyjdzie, żeby mi nie obciążało kompa tak jakby. I dzięki temu będę mógł nagrywać lepsze gry oraz w przyszłości kupię sobie prawdopodobnie P S A albo Xboxa, no zresztą zobaczymy, czas pokaże co dokładnie. Teraz wyszło PlayStation pięć i zastanawiam się nad kupnem, ale no nie wiem, czy się opłaca tak w zasadzie. Wiem, że dużo fajnych ekskluzywów ma na to wyjść z tego co słyszałem i zastanawiam się właśnie, czy kupować, czy nie, czy poczekać aż troszeczkę stanieje, chociaż <laughs> nie znam się tak naprawdę na konsolach, więc nie wiem, czy one tanieją, ale tak teoretycznie zawsze wszystko tanieje, więc konsole też powinny stanieć za jakiś czas, tym bardziej, że na premierze zawsze wszystko jest najdroższe, więc wydaje mi się, że tak samo z konsolami powinno być. Więc możliwe, że trochę poczekam i sobie kupię to P S pięć i wtedy będziemy nagrywali jakieś gry z PlayStation pięć. Dzięki temu <laughs> na pewno będzie mogło się pojawiać dużo odcinków na kanale, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzę też, że wieczór się niestety robi, no nic z tym nie zrobimy. Ej, tutaj jest w ogóle przejście na drugą stronę, muszę to ogarnąć. Okej. Czyli ta góra wcale nie jest jakaś mega szeroka. Warto to wziąć pod uwagę, jak będziemy budowali. Ja tak naprawdę potrzebuję yy, przejście na trzy. Coś takiego. Tutaj tak. Dobra, nie powinienem tego robić tutaj. Tak w zasadzie powinienem to zacząć robić w środku, więc tutaj będzie coś, coś, coś takiego. Yy. Kurde, wieczór się robi. Dobra, zaraz się wrócimy i to ogarniemy do końca. No i zaraz wam pokażę, o co mniej więcej mi chodzi z tym magazynem, jak chcę to wybudować. Ogólnie, jak zwykle, pomysł wziąłem z jakiegoś tam odcinka Minecraft budowanie czy coś takiego. Po prostu oglądałem, jak Hop budował jakiś tam domek w górze, no i po prostu spodobał mi się pomysł tego magazynu, więc z pamięci spróbuję to odwzorować. Aha, jeszcze jeśli chodzi o tamtą stodołę, którą budowaliśmy dwa odcinki temu, to ja ją dokończę poza odcinkiem i pokażę wam efekt. Może dach będziemy robili na którymś odcinku. Póki co ona tam sobie jest i, i nie będziemy jej ruszać, bo muszę powiększyć farmę, a to trochę zajmie, nazbierać siana i dopiero wtedy będziemy ją dalej rozbudowywać po prostu. Okej, dobra, jesteśmy sobie tutaj i teraz yy, To będzie wyglądało jakoś tak. To w ogóle chyba powinno być o jeden wyżej. Prawdopodobnie. Musimy się przekopać troszeczkę w głąb. Mamy niby kilof F N C pięć, ale jakoś wolno mi się kopie. No nie wiem, dziwnie. Po prostu chyba się przyzwyczaiłem do tego F N C pięć, a jakbym miał z powrotem zacząć kopać jakimś słabszym, to wiecie, <laughs> no nie wytrzymałbym po prostu. Wiadomo, że to jest najszybszy kilof, jaki może póki co, jaki możemy mieć póki co, więc no nie ma co ruszać. W ogóle bekowa akcja, bo dzisiaj powinienem dostać grafik z roboty, na którą mam iść do pracy. Który dzień? <laughs> Ale tak średnio mi wysłali. <laughs> I nie wiem, z czym to jest związane. <laughs> Ale trochę mi się chce śmiać z tego. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Możliwe, że dostanę jutro, a jak nie, to chyba mam, mam wolne do końca roku. Ale zresztą zobaczymy. Dobra, weźmy sobie troszeczkę schodków, żeby pokazać wam, co ja chciałem tutaj zrobić. Widziałem, że Hop robił coś takiego. Czekajcie. Bo to wygląda totalnie do dupy. Nie wiem, może to sobie skopiemy jednak. Jednak, jednak wróćmy do, do naszej poprzedniej wersji budowania, no bo to tak drewnianie wyglądało mega, że totalnie nie ma co w ogóle w tą stronę iść. Na pewno to tak nie będziemy chcieli budować, jak przed chwilą budowałem. Możemy zrobić tak i, i teraz tutaj wrzucić drewno. I to powinno już wyglądać o wiele lepiej. No też mi się wydaje, że to wygląda trochę lepiej. Później tu jakiś sufit się ogarnie, wiadomo o co chodzi. Tutaj zrobimy tak. Ja jeszcze pójdę możliwe zobaczyć na tamten odcinek, jeżeli go znajdę z budowania, jak Hop zrobił dokładnie ten magazyn. I najwyżej go przebudujemy, chyba że to, co tutaj zaproponuję, będzie spoko. Jak coś, to tutaj też będzie ten magazyn, ale ja to ogarnę chyba poza odcinkiem. Na tym odcinku ogarniemy sobie tylko tą stronę. No bo nie ma co się pchać też w drugą na odcinku, jak to będzie dokładnie to samo, tylko po innej stronie. Nie wiem też, jak robić bardzo w głąb to. No ale zobaczymy. Dobra, muszę sobie dorobić troszeczkę schodków. A, i mam jeszcze do was pytanie. W sensie, dla mnie to i tak nie jest realne, ale przez przypadek mi się na przykład kliknie yy, sikierą na takie drzewo, to da się z powrotem na nie jakąś korę dać, czy, czy to drzewo to już takie zawsze <laughs> będzie? Mogę z niego deski zrobić? Dobra, dobra, to w sumie będę takie drzewa na deski przerabiał. To mniejsza. Mm. Czemu ja nie mam przy sobie pochodni? To, to jest najlepsze pytanie. Wróćmy się może po nie, bo zaraz nam się tam moby zaczną respić czy coś, ale totalnie dziwne. Nie wiem, czy ja gdzieś tutaj do skrzynki wrzuciłem pochodnie, czy, czy, czy ja ich po prostu cały czas przy sobie nie miałem. Nie wiem, weźmy sobie z pół staka tego.
No i teraz musimy znaleźć węgiel. Jakbym miał strzelać, to węgiel będzie w której... O, szybko znalazłem. Chciałem powiedzieć, że będzie w którejś z tych skrzynek, no i, no i w sumie rację miałem. Więc bierzemy sobie ten węgiel i lecimy tam e, dalej budować. W ogóle chciałbym bardzo streamować jakieś gry. Mi się wydaje, że streamowanie jest totalnie lepsze od nagrywania. No ale nie mam takiej możliwości, więc lepiej, żebym nagrywał. W przyszłości nawet jak będę streamował, to i tak będą odcinki i, i, i streamy naraz. Znaczy, jeżeli będę streamował, no nie wiem, czas pokaże, zresztą zobaczymy. Okej, i teraz pytanie... O nie, dobra, nie przykopiemy się, więc jest... Jest nie najgorzej. Tutaj musimy zrobić taką w miarę ściankę i zastanawiam się, czy muszę wszystko dookoła wykładać drewnem, czy, czy to nie będzie niczym, w niczym przeszkadzało, no bo tak jakby plan jest taki, o nie, tutaj będzie wystawało, a nie, dobra, tam nie musimy nic robić, więc tutaj wystarczy, że zostawimy to tak, tutaj zrobimy tak. Mm. Dobra, no i pytanie do was brzmi, czekajcie, zróbmy sobie może skrzynkę. E, dobra, zróbmy sobie może z tego drewna skrzynki, jak już chcemy robić, no bo to drewno póki co jest mi najmniej potrzebne, więc myślałem, że mam więcej tego takiego białego drewna w ekwipunku, no ale najwyraźniej je zostawiłem gdzieś tam. Więc pytanie jest takie, czy muszę tutaj wykopywać to wszystko dookoła i wykładać ciemnym drewnem, czy mogę zostawić kobla. Więc zrobimy, czy cokolwiek widać na początku. Wyłożymy tutaj. Eee, kurde. Weźmy sobie naszą sikierkę. Tutaj wyłóżmy tak. Tutaj tak. Dobra. Aha, jeszcze dół. Totalnie o nim zapomniałem. Ale dobra, możemy to sobie teraz zrobić. No i tutaj mamy takie pomieszczenie. No i to pomieszczenie będzie wyglądać... Nie, no to chyba to powinienem w ogóle zrobić jakoś tak. Hmm. Nie no, ale że... Boże, dawno nie budowałem w Minecrafcie nic. W ogóle mm, jak zacząłem robić dużo serii, to jakoś rzadziej pojawia się ten Minecraft. Hmm. Minecraft Survival, więc chciałbym was za to przeprosić, no ale, no ale tak, tak już musi być. E, t, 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 jak ja chciałbym to zrobić? Dobra, wiecie co? Chyba będę musiał się przekopać z tej strony, bo inaczej nie zrobię podwójnych skrzynek. Trochę fail z mojej strony, że one się tak jakby krzywo stawiają, ale dobra. Już mi się skończyły skrzynki. Nie no, nie gadajcie, dobra, to musimy sobie dorobić ich trochę. To ja chyba na tym odcinku nie nazbieram tutaj wszędzie na skrzynki, ale przynajmniej popatrzymy.
Z której strony widać to drewno, więc jeżeli popatrzymy tam, to to drewno widać, więc raczej powinienem je tutaj dawać. No i tak będzie wyglądał ten nasz magazyn, że tutaj będą takie kwadraciki i w nich właśnie będą skrzynki. A. Aha, dobra. <laughs> To już ogarnąłem pierwszego faila, którego zrobiłem, czyli że u góry powinny być półpłytki, żeby to w ogóle działało. Więc musimy pójść sobie ich troszeczkę dorobić. <laughs> W sumie nie zrobiliśmy strasz, nie, roz-, nie zrobiliśmy jakoś dużo przez ten czas, który trwa ten odcinek, <laughs> więc trochę beka, bo troszeczkę się opierdzielam, no ale trudno. E, zaczniemy chyba już tutaj sobie w ogóle wrzucać jakieś materiały, nie wiem, powrzucajmy sobie tutaj dirta, w ogóle te wszystkie śmieci, które mi ekwipunek zagracają. E, Okej, górę muszę skopać, co nie? No i dopiero teraz na górę nałożyć te półpłytki. A nie, co ja dziwnego, coś dziwnego zacząłem robić. Dobra, czyli um, hmm, chodzi, że tutaj jednak powinny być jakieś bloki. Więc trzeba zrobić tak, tak. Tutaj trzeba, wiecie, pozasłaniać to, żeby nie było lipy. Tutaj będziemy musieli dołożyć tutaj. Tutaj chyba nic nie trzeba będzie dokładać, bo już jest wszystko ładnie zrobione. Robimy coś takiego i bierzemy nasze skrzynki, dokładamy. Kurde, tutaj brzydko wygląda, ale dobra, udało nam się to naprawić. Tutaj też musimy naprawić to, co jest źle zrobione i mam nadzieję, że ta skrzynka, która tu przed chwilą poleciała w dół, to wpadła mi do ekwipunku, a nie, że, że, że gdzieś się zagubiła. Okej. Dobra. Więc mamy pierwsze pomieszczenie tak jakby ogarnięte ze skrzynkami. Działa to dosyć super według mnie. Zobaczymy, jak to będzie działać i wyglądać, jak zrobimy tego troszeczkę więcej. Nie wiem dokładnie, ile ja będę chciał tego zrobić. Tak w zasadzie... Hmm, każdy taki ten to jest dziewięć skrzynek, osiemnaście jeszcze z drugiej strony, biorąc to pod uwagę. I na ile mi to starczy? Ja nie wiem, ile ja będę miał tutaj itemków do magazynowania, więc to jest dla mnie totalnie czarna magia, tym bardziej, że będę chciał jeszcze drugi tunel zrobić. O nie, gravel, najgorzej. Dobra, trudno. Musimy go skopać naszą łopatą, która już jest na skraju wytrzymałości. No ale nic, trudno. Dobra, skopmy sobie tak w ogóle. Aha. Widzę, że tego gravla jest tutaj dosyć sporo. No ale nic z tym nie zrobimy tak naprawdę. Musimy... Musimy go po prostu skopać. Yy, tutaj się taki dach nam zrobił, trzeba będzie się tym później zająć. No ale trudno, no, no, no ryzyko zawodowe, jak się kopie w jakiejś kopalni. Dobrze, że ten gravel nie jest na przykład gdzieś tam u góry na tej górze, bo wtedy by było o wiele więcej roboty. A tak to, to, to zakryjemy to tylko z góry, nawet nie trzeba będzie całego wypełniać czymś. Dobra, tutaj yy, idziemy, idziemy dalej budować. Czyli tutaj trzy kratki tak jakby przerwy. Robimy tutaj bloczek. Na razie tylko się tą stroną zajmiemy. Później zajmiemy się <laughs> tą drugą. Kurde, tutaj znowu ten gravel najgorszy, który nas nam przeszkadza we wszystkim. No trudno. Tego gravela jest tutaj strasznie dużo. Nie mam pojęcia, dlaczego go jest aż tyle. A jest mega irytujący i mega nam przeszkadza we wszystkim, co chcemy tutaj zrobić. Znaczy, no wiadomo, że mo-, nie no, nie mogło nam się trafić nic gorszego tutaj. Jakaś jaskinia tylko. Chociaż jaskinię by było o wiele łatwiej załatać niż taki gravel. E, dobra, to tutaj mamy kolejne trzy kratki, kolejne trzy kratki, kolejne trzy kratki. Tutaj już sobie postawimy właśnie pochodnie, żeby nie było lipy. A i tutaj na razie dachu, tak jak już mówiłem, nie będziemy robić. Ej, to jest chyba w ogóle drugie źródło, znaczy druga tak jakby złoże gravelu. Nie wiem, czy gravel może być w złożu, no ale e, tamten jakby one ze sobą nie sąsiadowały, znaczy sąsiadowały, ale nie miały kratki obok, tylko więcej, więc chyba wydaje mi się, że to był inny. Dziwna sprawa. I wiecie co, na końcu sobie zrobimy takie miejsce, tam na tym odcinku, gdzie Hop budował, też było coś takiego, że oni, nie wiem, yy, tak jakby to powiedzieć, no takie różne warsztaty mieli. Yy, dokładnie to, tak, yy, takie od N P C-ów, yy, co dodali, typu na przykład, że możecie enchanty mieszać, yy, albo na, nie pamiętam jak to dokładnie działało, ale takie kowadło czy coś, znaczy takie kowadło, inne kowadło, takie drugie jakby. Kurde, nie mam pojęcia jak te wszystkie rzeczy się nazywają w-, na tych nowych wersjach. Więc, e, tutaj robimy jeszcze tyle. Zrobimy jeszcze dwa tak jakby słupki. No i tutaj zaczniemy sobie robić takie pomieszczenie. Wiem, że ta druga strona jeszcze jest do zrobienia, ale chyba drugą stroną się zajmę poza odcinkiem. Zresztą czas pokaże. Mam strasznie ekwipunek zawalony wszystkim. Tak średnio mam gdzie to zostawiać i, i jak odłożę kilka itemków, to zaraz mi się ten ekwipunek znowu zawali niestety. No ale dobra, chodźmy tutaj, odłóżmy tego kobla, to odłóżmy, to odłóżmy. To możemy zjeść, w ogóle nie wiem skąd to mam. I noc się zrobiła, o kurde. Dobra, trudno, tak w zasadzie to nic nam tutaj nie przeszkodzi, chyba że zaraz nam jakiś creeper wbiegnie czy coś. No to to jest jedyna rzecz, która może nam tutaj przeszkodzić. Mm. No i co, robimy teraz kawałek przekop w tą stronę. W zasadzie to fajnie by było ogarnąć, jak daleko możemy się tu przekopać. Tutaj widzę dirta, mam nadzieję, że to nie jest dirt, e, dirt od e, tak jakby powierzchni, tylko dirt po prostu tako, który się respi czasami w górze. Dobra, raczej tak jest właśnie. I co? Hmm, jak daleko chcemy się kopać w tą stronę? O, to jest pytanie. Wydaje mi się, że tyle, ile się wykopaliśmy z git, czyli wykopaliśmy się na siedem kratek.
No i po prostu wykopiemy się na te siedem kratek we wszystkie trzy strony, no i tak to zostawimy, nie będziemy tutaj nic ruszać, może w przyszłości coś tutaj dołożę, bo póki co tak naprawdę ja nie wiem, jakie są ważne itemki, żeby tutaj wrzucić i po prostu czas pokaże. Dobra, czyli tutaj są dwa póki co. Raz, dwa, raz, dwa i jeden i powinno być teraz tyle samo co po tamtej stronie. Fajnie by było sobie tutaj wrzucić jakąś <laughs> lampkę czy coś, żeby, znaczy lampkę, no pochodnie, żeby mi się mopki zaraz tutaj nie porespiły, bo to oznacza lekką lipkę. W ogóle zastanawiam się, czy nie mówię za szybko, no bo zawsze miałem z tym problem. Później to zwalczyłem, a teraz już nie zwracam totalnie na to uwagi, czy mówię szybko, czy wolno, więc mam nadzieję, że mówię w dobrym tempie. No nie wiem. Okej. Dobra, teraz jest jeden, dwa, dwa, jeden i teraz powinno być tak samo w każdą stronę. No i tutaj sobie coś fajnego ogarniemy. Tak w zasadzie jeszcze z takich rzeczy, które będziemy chcieli sobie wbudować, to na pewno będzie jakiś taki warsztat alchemiczny i farmę brodawek, ale jeszcze tak za bardzo nie znaleźliśmy twierdzy w netherze, więc nie ma co o tym myśleć póki co. No i co, ogarnijmy sobie jeszcze tą ścianę na tym odcinku, żebyśmy mieli słupki z obydwu stron. Możliwe, że jeszcze sobie schody powstawiamy, albo tylko słupki, no nie wiem, czas pokaże. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o, o pomyśle na ten nasz magazyn. Wiadomo, że on jeszcze nie jest dokończony, więc nie można oceniać, no ale sam pomysł zawsze można oceniać, jak to wygląda, jak to się na początku prezentuje. Możliwe, że później będziecie mile zaskoczeni, jak teraz się to nie prezentuje dobrze, a jeżeli to się prezentuje już dobrze, to będziecie możliwe zaskoczeni, że, że to wcale nie jest ładne po prostu. <laughs> Yy, krzywo zrobiłem. Już myślałem, że z drugiej strony też, ale jednak nie. Dobra, trzy kratki w górę, trzy kratki w górę, trzy kratki. O, krzywo poszło. No trudno. Dobrze, że mam tych, tego drewna dużo. Tak jeszcze wam powiem, że przez dosyć długi czas kopałem to drzewo jak to takie ciemne, tylko na pojedynczych sadzonkach i przez to mi to zeszło dosyć długo czas, dużo czasu, a dopiero później okminiłem, że przecież można robić podwójne, znaczy poczwórne drzewa i wtedy o wiele więcej wszystkiego wpada. Dobra, widzę tutaj szkieleta, ale nie będziemy się z nim bili. Idziemy się chyba przespać do naszego domku. Ej, w ogóle tamtej farmy nie mamy podświetlonej i się nam moby respią. Ja zawsze idę spać, więc nie patrzę na to, no ale będziemy musieli sobie to wszystko w okolicy pooświetlać. Aha, jeszcze jak oglądałem ten filmik z budowania, to hop strasznie dużo nowych mm, bloków używał, o których ja w ogóle nawet nie miałem pojęcia, że istnieją, więc będę musiał się do nich przekonać i nauczyć się jakiegoś ich zastosu- zastosowania.
Na przykład jest taki blok jak ognisko i hop gasił to ognisko, no i z tego dach robił z takich zgaszonych ognisk. Wyglądało to dosyć epicko. Nie no, no może epicko nie, ale no tak, tak masno nawet. <laughs> Także chciałbym możliwe takie coś samego zrobić gdzieś, ale póki co, co nie mam gdzie. Okej, dobra, robimy sobie tutaj magazyn. No i tak jak już mówiłem wam, po drugiej stronie też zrobię dokładnie, dokładnie taki sam magazyn, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, dokładnie chodzi mi o to miejsce. No ja to zrobię poza odcinkiem. Yy, pokażę wam efekt końcowy prawdopodobnie w następnym odcinku, chociaż <laughs> to zależy, kiedy będę dodawał następny odcinek, no bo teraz w weekend mam szkołę, prawdopodobnie w poniedziałek, wtorek i środę mam prackę. Później mam dwa dni przerwy, no i dopiero wtedy, kiedy będę miał dwa dni przerwy, prawdopodobnie będę miał siły i w ogóle chęci na kończenie tego, no bo jak chodzę do pracy, to jakoś nie mam totalnie siły na nic. Nie wiem, możliwe, że muszę się przyzwyczaić, no i jeżeli już pochodzę dłużej niż dwa tygodnie, bo dopiero jestem dwa tygodnie w tej pracy, to będę miał więcej siły po powrocie i nie będę taki styrany, bo, bo, bo normalnie to sobie siedzę, siedziałem na chacie, no i nic nie robiłem i tu nagle jednak muszę coś robić, no nie wiem, czas pokaże. Dobra, więc tak wygląda póki co ten magazyn, jeszcze troszeczkę budowy przed nami. Na pewno będę musiał mnóstwo drewna naścinać na te skrzynki, ale przynajmniej mnóstwo rzeczy nam się tutaj pomieści. Na zagospodarowanie tego nie mam jeszcze pomysłu. Możliwe, że tutaj wrzucę te nethery, no te takie cegły z piekła i zrobimy tutaj jeszcze farmy w środku, w tych kwadratach. No, ale czas pokaże, póki co to by było na tyle. Poza tym takie farmy by były trochę małe, ale z innej strony e, brodawek nie będziemy potrzebowali wcale jakoś super dużo, no bo ja nawet nie wiem, po co mógłbym używać te potki oprócz na siłę, jak pójdę bić smok albo coś takiego. To co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. No i siemano.